Paryż nie zaprosił rosyjskiej delegacji na obchody osiemdziesiątej rocznicy lądowania aliantów w Normandii. W minionych latach przedstawiciele Rosji kilkakrotnie uczestniczyli w obchodach. W czternastym roku na uroczystości był obecny Putin. Wtedy przyznawano, że chociaż Z S R R nie brał bezpośrednio udziału w operacji desantowej, to umożliwił ją, płacąc najwyższą cenę podczas drugiej wojny światowej. Co się zmieniło w tym roku? Pałac Elizejski ustąpił wobec sojuszników, którzy wyrazili zaniepokojenie obecnością rosyjskiego prezydenta. W Paryżu uznano więc, że nie ma człowieka, nie ma problemu. Zaproszono natomiast Zełenskiego. Argumentowano, że wiele byłych republik radzieckich, w tym Ukraina, zapłaciło za ostateczne zwycięstwo nie mniej wysoką cenę. Nikt temu nie zaprzecza. Pamiętamy też, że lądowanie sto pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy U S A, Wielkiej Brytanii i Kanady w Normandii było niewątpliwie największym desantem morskim w historii drugiej wojny światowej.